Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna dwa tysiące dwudziesty trzeci, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Matematyka, poziom rozszerzony. Zadanie numer jedenaście. Dany jest trapez A B C D o podstawach A B i C D, w którym długość A B jest większa od długości C D oraz ramię B C ma długość sześć. Na tym trapezie opisano okrąg o promieniu R równym pięć. Miary kątów B A C i A B C tego trapezu spełniają warunek sinus kąta B A C dzielony przez sinus kąta A B C równe pięć ósmych. Oblicz pole i obwód trapezu A B C D. Zacznijmy od orientacyjnego rysunku naszego trapezu. Ponieważ trapez jest wpisany w okrąg, to musi być równoramienny. Wynika to stąd, że odcinki A B i C D to cięciwy, a każda cięciwa w okręgu jest przecinana dokładnie w środku przez promień tego okręgu prostopadły do cięciwy. Jeżeli więc bok B C ma długość sześć, to bok A D też ma długość sześć. Potrzebujemy jeszcze wysokości podstaw A B i C D oraz długość wysokości tego trapezu. Zacznijmy jednak od funkcji trygonometrycznych. Oznaczmy kąty wymienione w treści zadania w nieco krótszy sposób. Kąt B A C za pomocą litery alfa, a kąt A B C za pomocą litery beta. Ponieważ trapez jest wpisany w okrąg, to również trójkąt A B C jest wpisany w okrąg. Bok B C leży naprzeciwko kąta alfa. Zgodnie z twierdzeniem sinusów, długość odcinka B C do sinusa kąta alfa leżącego naprzeciwko jest równe dwa razy długości promienia. Możemy stąd obliczyć sinus kąta alfa jako długość B C dzielona przez dwa razy promień. Podstawiamy długości podane w treści zadania i dostajemy sinus alfa równy trzy piąte. Wiemy, że sinus alfa dzielone przez sinus beta jest równe pięć ósmych. Możemy stąd obliczyć sinus beta jako równy osiem piątych razy sinus alfa. Sinus beta to w takim razie dwadzieścia cztery dwudzieste piąte.
Do rozwiązania przyda się jeszcze kotangens kąta alfa, a żeby go policzyć, będzie potrzebny także kosinus kąta alfa. Wartość kosinusa możemy obliczyć z jedynki trygonometrycznej, czyli z równania sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa równe jeden. Po przekształceniu mamy kosinus alfa równy pierwiastek z jeden minus sinus kwadrat alfa. Podstawiamy wartość sinusa, podnosimy do drugiej potęgi, odejmujemy i liczymy wartość pierwiastka. Dostajemy kosinus alfa równy cztery piąte. Kotangens kąta alfa to kosinus alfa dzielone przez sinus alfa. Dzielimy więc cztery piąte przez trzy piąte i dostajemy kotangens alfa równy cztery trzecie. Zapamiętujemy wartości dwóch funkcji trygonometrycznych. Sinus beta równy dwadzieścia cztery dwudzieste piąte i kotangens alfa równy cztery trzecie. Poprowadźmy teraz na rysunku wysokość z punktu C prostopadłą do podstawy A B. Dolny koniec tego odcinka oznaczmy literą E. Odcinek C E to wysokość trapezu. Ten odcinek dzieli trójkąt A B C na dwa trójkąty prostokątne. Oznaczmy podstawy tych trójkątów literami X i Y. Suma długości tych dwóch odcinków jest równa długości odcinka A B. Musimy więc policzyć długości odcinków X i Y. Najpierw jednak policzymy długość wysokości C E. W trójkącie prostokątnym B C E wartość sinusa kąta beta to długość C E dzielona przez długość B C. Możemy stąd policzyć długość C E jako równą B C razy sinus beta. B C wynosi sześć, a sinus kąta beta to dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. W takim razie wysokość trapezu C E ma długość sto czterdzieści cztery dwudzieste piąte. Przechodzimy teraz do trójkąta prostokątnego A C E, żeby obliczyć długość Y. Kotangens kąta alfa w tym trójkącie to Y dzielone przez długość C E. Mamy stąd Y równe C E razy kotangens kąta alfa. C E to policzone przed chwilą sto czterdzieści cztery dwudzieste piąte, a kotangens alfa wynosi cztery trzecie. Dostajemy Y równe sto dziewięćdziesiąt dwie dwudzieste piąte. Potrzebujemy jeszcze odcinek X. Możemy go obliczyć z twierdzenia Pitagorasa rozpisanego dla trójkąta B C E.
X kwadrat plus C E kwadrat jest równe B C kwadrat. W takim razie x kwadrat to B C kwadrat minus C E kwadrat, co po podstawieniu daje tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery sześćset dwadzieścia pięć. Pierwiastek z tego ułamka to czterdzieści dwie dwudzieste piąte. Długość odcinka A B to suma długości Y i X, co daje razem dwieście trzydzieści cztery dwudzieste piąte. Ponieważ nasz trapez jest równoramienny, to odcinek C D będzie miał długość Y minus X, czyli sto dziewięćdziesiąt dwie dwudzieste piąte minus czterdzieści dwie dwudzieste piąte, co jest równe sześć. Okazuje się więc, że trzy boki naszego trapezu mają jednakową długość sześć. Możemy wreszcie obliczyć obwód trapezu. Wystarczy dodać do siebie długości poszczególnych boków. Mamy dwieście trzydzieści cztery dwudzieste piąte plus trzy razy sześć. To jest równe dwadzieścia siedem całych i dziewięć dwudziestych piątych. Dalej pole trapezu można obliczyć jako jedna druga razy suma długości A B i C D razy długość C E. Podstawiamy policzone wcześniej długości i dostajemy ostateczny wynik czterdzieści cztery całe i sto czterdzieści osiem sześćset dwudziestych piątych. W ten sposób mamy obliczony obwód i pole trapezu.